Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj postaramy się troszeczkę już przybliżyć nastrój świąteczny i zrobimy króliczka w koszyczku. Oczywiście potrzebujemy do tego ciasta drożdżowego. Ja wykorzystam sobie dzisiaj ciasto drożdżowe takie jak na pizzę, więc zaczynamy od tego, że robimy zaczyn. Drożdże, mąka pszenna, cukier i woda. I proszę bardzo, zabieramy się do pracy. Zaczynamy od rozkruszenia drożdży na dosyć drobne kawałki. Łyżeczka mąki.
Łyżeczka mąki.
Taka, wiesz, pełna.
Łyżeczka.
Płaska łyżeczka cukru. Oczywiście robimy dużą porcję ciasta, bo robimy od razu też ciasto na pizzę. Bo po co robić coś 5 razy? No i dolewamy wody, mieszamy.
Wody.
Zacznij mieszać.
Mieszam.
Tak, muszą się te drożdże nam tam rozpuścić dobrze. <laughs>
Na początku jest ciężko.
Pomieszaj chwilę, one się same rozpuszczą, wiesz? Cukier dajemy po to, żeby drożdże miały na czym rosnąć i mąkę, więc jest to tylko taki zaczyn. Zaczyn robimy na ciepłej wodzie, nie na gorącej, bo byśmy wtedy sparzyli drożdże, ale na ciepłej wodzie. No i wyciągamy. Możesz łyżeczkę po prostu odłożyć na talerzyk. Szczepią z życiem. <laughs> Dobra, odłóż tutaj. Przykrywamy i odstawiamy na chwilę w ciepłe miejsce. Teraz myślę, że każdy ma na tyle ciepło po prostu w mieszkaniu, że mają sobie chwilę postać i powinny trochę podrosnąć.
Minęło 15 minut. Tak ja nam już wyrósł zaczyn.
Piękne, już z garnka wyskakuje, więc trzeba go szybko przełożyć do miski. Poczekaj, poczekaj, najpierw będzie mąka. Ja zawsze robię ciasto z dwóch rodzajów mąki. Mąka jest pełnoziarnista i zwykła pszenna, takie na pizzę, ponieważ to ciasto nie potrzebuje nie wiadomo jak wyrosnąć, to nie jest biszkopt, więc spokojnie sobie możemy pozwolić na to, żeby mąkę pełnoziarnistą użyć. A jak wiemy, jest dużo zdrowsza niż mąka biała, która jest pozbawiona błonnika, pozbawiona wszelkich mikroelementów, które są nam potrzebne, witamin z grupy B. Także zachęcam do zrobienia takiej mieszanki właśnie mąki pełnoziarnistej, mąki zwykłej. Jednej i drugiej dajemy po 250 gramów. Wsypujemy jedną najpierw.
Najpierw tą, tak?
Tak, mamy już odważone, więc sobie po prostu wsypujemy 250 gramów. Drugą mąkę wsypujemy dokładnie tak samo.
No i w wyrobieniu ciasta nam akurat pomaga robot. Oczywiście można to zrobić też ręcznie, ale po co się męczyć? Poczekaj, poczekaj, bo to będziemy wlewać stopniowo. Już sobie włączamy i już wlewamy powoli nasz zaczyn. No i jeszcze trochę soli. Dobra. I wlewamy oliwę.
Całą?
<laughs> Nie, na łyżkę wlewaj. A ja będę mówić stop. Raz, dwa. Myślę, że tak ze 4 łyżki na taką ilość na pół kilo wą porcję ciasta. Dobra, wystarczy. Ok. I ciasto musi nam się teraz wyrobić. Oczywiście, kiedy się już wyrobi, musi swoje odstać znowu, żeby urosnąć. Tak naprawdę bardzo często przygotowuję też ciasto na pizzę, nawet dzień wcześniej, więc wtedy staram się po prostu wyrobić ciasto, zostawiam je na godzinę nawet, żeby sobie ładnie wyrosło, po czym wkładam je do lodówki i następnego dnia, kiedy mam ochotę, wyciągam je chwileczkę przed włożeniem do piekarnika. Wtedy zrobienie pizzy trwa dosłownie 15 minut, bo tyle ona się piecze, a ciasto mamy już wyrobione. Także do tego też zachęcam. A drożdże są przepracowane i podobno nawet Włosi twierdzą, że takie powinny być. <laughs> Ciasto nam wyrosło. Pięknie. I teraz z tego wyrośniętego ciasta zaczniemy sobie już robić nasze koszyczki, bo od tego zaczynamy.
A potem będą kurczaczki.
<laughs> Dokładnie. Koszyczki zrobimy sobie w taki sposób. Ja używam akurat małych silikonowych foremek. Jeśli macie silikonowe foremki, są one o tyle wygodne, że później można je po prostu bardzo łatwo wyjąć. Natomiast można też użyć po prostu foremki innej, nawet dużej formy na babkę. Można ją obkleić, zrobić po prostu duży koszyk. Nasz będzie na jedno jajo, w związku z tym używamy takich malutkich. Obracamy sobie je do góry nogami. Najpierw nam będą potrzebne dwie. Bierzemy sobie kawałek ciasta.
Kawałek ciasta.
I teraz z jednego kawałka ciasta robimy sobie małe kółeczko, które sobie tutaj przykleimy. I będzie to dno naszego koszyczka. Można po prostu tak poodrywać. O. I mamy dno. Tak jest.
Mam już.
No i dobrze. I teraz bierzemy sobie takie małe kawałki ciasta i rolujemy je na bardzo cieniutkie rolki.
ciasta, bo to będą nasze kawałki wikliny od koszyczka. <laughs> Czyli chwytamy sobie takie małe kawałki tego ciasta, no i sobie przykładamy tutaj po kolei wszystkie, żeby nam utworzyły właśnie koszyczek. Jak widać, to ciasto jest bardzo fajne, ono też jest elastyczne, w związku z tym fajnie nam się rozciąga. O, masz bardzo cieniutki, bardzo fajny. Będzie ładny koszyczek. I teraz po kolei możesz pourywać go na kilka kawałków i przyklejamy sobie kolejne tutaj. Jak mamy już zrobione takie słoneczko <laughs> dookoła albo ośmiorniczkę, to możemy zacząć przeplatać takim trochę dłuższym kawałkiem i dajemy raz na raz pod spód w ten sposób, jakbyśmy zaplatali koszyczek dokładnie. Zaplatamy do samego końca, naprzemiennie łączymy te elementy i możemy nasz koszyczek postawić. On po upieczeniu ładnie wychodzi z tej foremki. No i teraz, jeżeli chcemy, żeby nasz koszyczek był z ładnym uchwytem, takim jak to są prawdziwe koszyczki, to ja właśnie dlatego użyłam silikonowych foremek, bo to będzie bardzo wygodne. Jeśli używacie innych, nie wiem, czy będzie się dało wyjąć tak łatwo, żeby nie uszkodzić tego koszyczka. Ja sobie przykrywam w ten sposób i robię tak, że składam sobie taki długi rulonik na dwa i po prostu trochę go zakręcam w taki sposób. Wtedy wychodzi nam taki ładny kształt. Kładziemy sobie tutaj, bo on oczywiście by nam się spłaszczył przy pieczeniu i zupełnie by nam wpadł do środka, do koszyczka. Stąd musimy mieć coś, co go po prostu podeprze. I tego typu koszyczek wkładamy sobie do piekarnika. Koszyczki już się pieką, a my w tym czasie zrobimy sobie nasze kurczaki. Co potrzebujemy? Jajo ugotowane, które zaraz sobie pokroimy w taki sposób właśnie, jak potrzebujemy, to zaraz pokażę. Potrzebujemy kilka kawałków marchewki, z których zrobimy dzióbek, nóżki i takie tam. I potrzebujemy czarne oliwki, z których zrobimy oczka, albo cokolwiek innego, z czego możemy zrobić oczka. <laughs> U nas to będą czarne oliwki, ale oczywiście jak nie macie czarnych oliwek, to może to być coś innego, co jest po prostu ciemne. Ok, tyle nam wystarczy. I teraz jeszcze jeden, no to na...
Jeszcze jeden.
Dobra. I teraz nacinamy sobie w taki sposób, jakbyśmy chcieli, żeby to była pęknięta skorupka. One wtedy ładnie wyglądają. Można też to zrobić po prostu równo, ale tak to wygląda bardzo ciekawie. Więc nacinamy sobie właśnie w taki sposób, jakby to miała być pęknięta skorupka.
Bo to ma być pęknięta skorupka, bo z niej się wykluwa pisklaczek.
Jakby nam się właśnie... Dokładnie, nasz pisklak się wykluje. I teraz sobie robimy hop i podnosimy taką ładną skorupkę. Wybieramy sobie cały środek, czyli żółtko, do miseczki.
Żółtko wybieramy.
Tak, w taki sposób, żeby nie uszkodzić tego naszego białka. No, nawet Artur łatwo zrobić ręką, wiesz? Bierzemy trochę jogurtu.
Trochę tutaj uszkodzi.
Najlepiej gęstego.
Nie widać tego.
Dobra. I mieszamy to, rozrabiamy na takie gładkie razem z tym jogurtem, żeby to było takie właśnie fajne. I teraz ładujemy do środka, do naszego kurczaka. Pokaż.
To urwę sobie, żeby to wyglądało, że tam
Naładujemy tutaj kurczaka do środka. Żółciutkiego.
Pi, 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 pi.
Tak. Przykryjemy go górną częścią skorupki. Oczywiście można też nabić tą masę, czekaj Artur, taką szprycownicą, jak do tortów na przykład się używa, tak?
A ty będziesz miał takiego uszkodzenia.
Żeby to też ładnie wyglądało. Ja takiej nie posiadam, więc po prostu używam łyżeczki. I teraz nasze pokrojone plasterki, zrobimy sobie z nich dzióbek. Najlepiej zrobić sobie takie dwa trójkąciki. O. I takie trójkąciki wtykamy jako nasz dzióbek. Super. I teraz damy mu jeszcze oczka z malutkich kawałków. Takie Artur zrób połówki. O. I mu damy oczka. No i wychodzi nam takie kurczątko, które za chwilę, jak nasze koszyczki będą już upieczone, to umieścimy w koszyczku. Nasz kurczak już jest w koszyku. Oczywiście możecie mu tutaj dodać trochę trawy, na przykład rukoli albo rzeżuchę. Jeśli Wam się udało kupić rzeżuchę, bo mi się nie udało w tym roku jakoś, to na rzeżusze jak najbardziej on będzie też tutaj ładnie wyglądał jako taka trawka. Oczywiście inne małe dodatki i w ten sposób mamy mały koszyczek, bardzo zresztą smaczny, <laughs> bo jest z ciasta pizzowego. Ja pozostałą część ciasta schowałam do lodówki, jutro zrobię z niej pizzę, a Wy możecie zrobić pizzę tego samego dnia. <laughs> To tyle. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że się fajnie bawiliście, że wyszły Wam takie ładne koszyczki jak nam. Postarajcie się może wkleić Wasze zdjęcia w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa, jakie koszyczki powychodziły u Was i jakie kurczaki i czy z czego miały zrobione oczka, bo u nas są z oliwek, ale ciekawa jestem, z czego zrobią Wasze dzieci te oczka. I zapraszamy na następne spotkanie.
Oglądajcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę.